Siemanko, siemanko, z tej strony Maciej. Gramy sobie turniejowe yy, yy, z moim widzem i z moim drugim widzem. No nie wiem, czy można ich nazwać widzami, po prostu takimi osobami, które mi napisały, że chcą ze mną zagrać. Mam mało, mam mało ammo. Się za tym krył. No jak? On mi heada zrobił. No on nie wiem, on heady robi. O, zabił! Ale on jest dobry! Nie no. Nie miał szans, powiedzmy się szczerze. Tragiczna runda z mojej strony, ale spokojnie. My to jeszcze wygramy. Dobra, taka, e, taka runda eko, ja idę na A. Zabili! Aha, ten full sniper z... A to ty tych trzech typa zabiłeś?
Nie.
Ale my jesteśmy dobrzy. Nikt nas nie powstrzyma. A W P? Może nie. Nie, nie kupuję A W P. Jest, jeden zabity. Ja będę musiał dwóch typa robić. Bo ja nie wiem, gdzie oni są.
O kurde.
Dobra, uciekam, bo oni gdzie nie ma... Nie mam czasu. A bo to na było!
Mhm.
A ja nawet nie wiedziałem!
X D.
Ja myślałem, że B. Ale dobra, jestem tragiczny w tą grę. No ale byłem na A i ni nikogo nie widziałem przy pierwszej okazji.
Norma.
Dobra, wracam tam, wracam tam, wracam tam.
No dobra, no dobra.
Jeden zabity. Jest drugi zabity przez smoka. Nie! Trzeci zabity, ale ja jestem dobry. <laughs> Ale trzy dobre fragi.
Marcin nic nie zrobił.
I niektórzy tam też są z Polski. On mi napisał, że ja mocny jestem. On cię z A W P. No wiedziałem, że z której strony wyjdzie. Po co on tego granata? Nie wiem, może by mu coś dał, gdyby ktoś tam stał. Brawo. No i dwóch. Jeszcze jednego. Teraz ten A W M. Kiwa ich. Ale, ale my jesteśmy dobrzy, widzisz to? <clears throat> Dobra, biorę A W P. Golden help, please. A czemu oni są na A? Ej, on ma fajną kosę ten Paweł, ale S. Ale idealnie tam nie miał szans. Na czterech gości. Tragiczna runda. Z naszej strony. Nie, bo niepotrzebnie to A W P wziąłem. Nie powinienem tej A W P brać.
Po co? Po co nas strzelał? Po co nas strzelał? Ten full sniper strzelał. Nie wiem po co. Tu idzie. No gość jakby wiedział, że tu stoję. Nie, ja wszystkich oczywiście zgłaszam. Może okaże się, że któryś jednak z nich jest cheaterem. Dobra, runda eko taka. Taka jakaś. Runda eko. Nikt nie pilnuje was o tym. Dlatego ja biegnę na A. Jest dwóch. Brawo! Kapitalna runda. Zabijecie ich? Jeszcze jeden tam był chyba. No i pyk. Kapitalnie my gramy razem. No i ja muszę mieć. No dobra, nie będę grał z Diglem. A nie wiem, bo to jest sens tą miejscówą. O, z prawej! No wiedziałem, że tak będzie.
Ta runda będzie przegrana. Albo nie? Jeden na... Nie, jeden na dwa.
Ja, bo źle że snajper.
To będzie kolejna runda taka długa. A miejmy nadzieję, że wygramy. Ej, no ja też w niego strzelałem. Ale niestety za słabo. No i jak my na spoceńców trafiamy, no to ja się nie dziwię, że my przegrywamy. Skoro tu jakieś spoceńce są. No jest ciężko, no. To trzeba przyznać. Nie, ale on napisał to na towarzysza.
Kur-
Jak on ma broń?
No i?
Dawaj na A, dawaj na A. Dawaj, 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 szybko.
No ja lecę.
A, ty zginąłeś.
No.
Nie. Błagam. Zróbcie im coś. Gość też strzela. Jest. Jeszcze jeden. Jest! Ale jeszcze i sześć.
Wrócił.
Nie, flesza dostałem. Gość na bank tam jest. Nie, on jest z prawej. Jest zabity drugim. Aha, tu był typ z shotgunem.
Może, może ugrają, bo jest dwa na dwa. jeden na dwa. Tylko ten full sniper by musiał bardziej ogarniać. Nie, ten A W M, bo on z flesa. Rzuca byle gdzie. No tu typ był. Tylko pytanie, czy on jest shotgunem? No on jest shotgunem! Ten jeszcze do niego na blisko. Ale big brain. No dobra, trzeba... Trzeba jakoś sobie poradzić. Czemu ona zginie od tego samego typa, od tej samej strony? Mam cztery H P! Dobra, ja lecę. Ja lecę, ja muszę zabić. Mam mało. Jest! Mam cztery H P. Musimy się stąd ruszyć. Mam cztery H P, widzisz?
Po schodach wchodził. Po schodach.
Nie no, musimy rasować już. Jest! Jest! Zarasowałem! Jest! Udało się.
Flesza rzucam, flesza rzucam.
No.
Oni z lewej będą szli.
Nie, stał tam. Mam sześćdziesiąt dziewięć H P. A tam na dole jest drugi jakiś typ. Jest zabity! Mam dwadzieścia pięć H P. Jeszcze trzech.
A bo tu był! Kubany. No to dwa na dwa. Ale dobrze, i tak stawiamy im się. Więc nie ma takiej tragedii. Nadal jest szansa na wygranie. Dobra, A W P. Może pofraguję coś z daleka. No gość jakby wiedział, że tu stoję.
Chciałem na dach wejść.
No gość! No przecież jak? Ja go nie widziałem, a on mnie widział. Nawet mnie przez rzecz nie trafił. To jest cheater na pewno. Jestem tego na dziewięćdziesiąt procent pewien. Ja gościa nawet nie widzę, a ten mnie widzi. Po co on moja A W P wziął?
Zamiast strzelić to nie wiem.
Teraz trzeba trzy rundy wygrać.
No.
My jesteśmy za słabi chyba, żeby to wygrać.
Wchodzę na... Masz A W P?
Nie.
Wchodzę na dach.
Nie możemy iść tędy.
O nie. O dobra. Nie da się, bo magiczne.
No go trochę obiłem. Dostałem.
Leży.
No ile on ma H P? O nie, tam jest trzeci, tam jest trzeci, uwaga.
Leży. O kurde, zabij mnie.
Jest! Jeszcze jest nadzieja! <laughs> No nie wierzę w to. A z C C S-a po tej rundzie, po tej, po tym chyba poglądam.
Poglądasz.
Bo my gramy lepiej. No dobrze, nie, gramy dobrze przynajmniej. O, proszę bardzo, leży.
Leży.
A nie, drugi jeszcze z tej strony! Ratunku, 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 szybko, szybko. Od B, od B, od strony B.
Maloła, maloła, maloła. Za tobą, za tobą, maloła. Maloła za tobą.
No ale problem, że tu też.
No mówiłem, że za tobą. Brawo.
No wiedziałem, ale tam też, tam z przodu przede mną też był gość.
Ale on miał loła za tobą, no i ci brawo, Marku.
No ale byłem drugi najlepszy.
Minus osiem. Tragedia ta, ten tryb jest.
Ile rund?
osiem do dziesięciu. Taka walka.
Oj, ale się spociliśmy.
Nie wierzę. To papa. Widzowie.